Dzień dobry, cześć, witajcie.
Creature over here.
Gramy dalej w Wizardry 8. Ten odcinek rozpoczniemy od walki, ponieważ jak się okazuje, zostałem właśnie zaatakowany przez dwie osy. Wasp to jest chyba osa, tak mi się wydaje przynajmniej. Wyglądają te osy na całkiem wymagających przeciwników. I jak się okazuje, tymi wymagającymi przeciwnikami owe osy są, ponieważ Fiona została całkiem poważnie zraniona, a póki co udało mi się zabić tylko jednego przeciwnika. Więc widzicie, została trafiona za 26 punktów i ciągle żyje. Tak więc będziemy musieli rzucić czar leczenia ran na Fionę.
Avec plaisir.
Mam tylko nadzieję, że zadziała. A w międzyczasie Benek został trafiony dwa razy. I Korwin unicestwił potwora.
Found nothing.
Brawo dla Korwina i dla całej drużyny. My wycofamy się w okolice tego tutaj, tego domku. To chyba gospoda jest. I zrobimy sobie małą przerwę zaraz, ażeby zregenerować trochę siły. I będziemy chyba kontynuowali naszą podróż w kierunku Arniki. Muszę być ostrożnym, żeby żadne potwory mnie nie zaszły z boku. Arnika, tak jest. A tutaj co jest? Opactwo. A może bym zobaczył, co jest tutaj? Tutaj chyba niczego nie ma. Przynajmniej ja niczego nie dostrzegam. Tutaj tylko sprawdzę dokładnie wszystkie tutaj zakątki, ale nie. Tutaj chyba niczego nie ma, więc... No, przynajmniej ja nie widzę niczego, więc będziemy chyba się wycofywali tam, skąd przyszliśmy i będziemy się powoli udawali do Arniki.
Nie wiem. Niczego tutaj nie ma. O, a jednak.
I see some sort of beast.
Dobra. Teraz czas na mały zapis gry, ponieważ tam się pojawiły jakieś potwory, a my nie będziemy ryzykować. Jedna roślina i 6 acid wines. Nie za bardzo wiem, jak to przetłumaczyć.
With pleasure.
Kwasowe winorośle. <laughs> No, coś takiego. W każdym bądź razie jakieś złowrogie rośliny mnie zaatakowały. A jest ich aż 7 sztuk. No, zobaczymy, czy będą stanowiły, czy się okażą niebezpiecznym przeciwnikiem. No ale się obawiam, że może być ciężko, bo jest ich aż 7. No, dobry początek. No, niestety czar się nie udał. W międzyczasie udało nam się zweryfikować, tylko zidentyfikować. To jest dobre słowo.
With pleasure.
Roślina jest to Iron Weed. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Mam nadzieję, że wszyscy rozumiemy te słowa.
Avec plaisir.
Żelazny chwast. Tak to chyba jakoś da się przetłumaczyć. Ale ja nie jestem ekspertem i czasami moje nazwy mogą być, no cóż, mogą brzmieć bardzo zabawnie. Także poprzestajmy na Iron Weed. <clears throat> Póki co zbliżają się wszystkie do mojej drużyny.
Don't feel quite right.
No, niestety Korwinowi się oberwało. O!
Muchos encontrados.
Bardzo ładnie. Udało nam się unicestwić jedną roślinę. Będziemy dalej czarowali. Spróbujemy takiej mocy.
With pleasure.
Być może nie jest to najmądrzejsze. Tutaj również pójdziemy po kolor pomarańczowy.
Avec plaisir. Izasha.
O! Korwin został chyba zatruty. I nie tylko Korwin. Korwin i Random. Blaze również ma jakiś status. Ale póki co reszta drużyny, za wyjątkiem Eryka, trafiła do celu. Spróbujemy jeszcze raz. Co my tutaj mamy? Missile. Może spróbujemy tarczę.
With pleasure.
Natomiast Benek, Corwin, Frost.
Nie jest to chyba najmądrzejsze rozwiązanie, ale spróbujemy. Tutaj również pójdę po kolor czerwony.
Avec plaisir.
No, niestety, Blaze'owi czar się nie udał. Natomiast Corwinowi owszem, co jest niespodzianką, ale za to miłą niespodzianką. Fiona również trafia za 3 punkty.
Muchos incontables. And so he recovered.
Cieszę się bardzo, Eryku. Spróbujemy rzucić czar leczenia ran.
Avec plaisir.
Co my tutaj mamy? Energy Blast. Spróbujmy.
With pleasure.
Bardzo dobrze. Blaze'owi czar się udał. Niestety Corwinowi dalej się obrywa. Fiona nie trafia, Corwin niestety też. O, nikt nie trafił.
Muchos incontables.
Za wyjątkiem Eryka.
I have recovered.
Paraliż. Nie, tutaj niczego się nie uda zrobić. Nie wiem, czy sen zadziała na rośliny, ale możemy spróbować go rzucić.
Avec plaisir.
With pleasure.
Energy Blast i zobaczmy, jak ta runda się potoczy. Benek został trafiony. A jednak można.
Catalana.
No proszę bardzo. 3 rośliny usnęły, a jednak czar się udał. I jak się okazuje, rośliny można uśpić. To nam powinno pomóc w znaczący sposób w walce. I skoro moja drużyna pudłuje z takiej odległości, być może zbliżenie się poprawi naszą skuteczność.
Okay.
O właśnie, to powinno być
I almost feel normal.
odpowiednie miejsce. Energy Blast, tak jest, spróbujmy.
With pleasure. With pleasure.
Ok, Corwin zabija jedną roślinę. Zabija roślinę, jak to brzmi. Kurczę. Ucina jej łodygę. Dobrze. Trafiony za 13 punktów. Benek niestety pudłuje koszmarnie po raz kolejny. Kurczę. Spróbujemy random.
Nie to chciałem. Fairy Dust.
Avec plaisir.
Okej, natomiast Eryk. Terror, Frost. Tutaj co mamy? Web. Dobra, spróbujmy rzucić Frost.
With pleasure.
To powinno odnieść jakiś skutek. Bardzo dobrze, udało mi się uśpić kolejne rośliny. Trafiona za 19 punktów, ta za 6. O! Kolejna została unicestwiona. I kolejna padła po ciosach Benka.
Oh, I almost feel normal.
Zostały nam jeszcze 3 rośliny.
Good.
Fiona może spróbuje dlatego tutaj...
Very well.
Nie, nie, nie.
Okay.
Wroga ustawić
Kind of far. Out of reach. Avec plaisir.
celownik. Dobrze.
Take.
Bardzo dobrze. Zostało nam jeszcze tylko i wyłącznie dwóch wrogów do pokonania. Chyba już najwyższa ku temu pora, żeby zakończyć tą walkę. Ponieważ jak widzicie, nieźle mi się oberwało. Dobra, spróbujmy może... Dobra, spróbujmy chyba jeszcze raz. Heal Wounds. Przy odrobinie szczęścia powinno zadziałać.
Avec plaisir. Good.
Ok, i klikniemy. Spróbujemy się tutaj zbliżyć. I to powinna być wystarczająca odległość. Korwin. I jeszcze raz. Dobra, spróbujmy.
Good.
Very well.
Niestety tym razem Korwin nie trafia, natomiast jakieś świństwo zostało rozpylone na Eryka. Ale dzięki Bogu udało się to paskudztwo pokonać i zostaje nam jeszcze jedna roślina.
Worried him. I have recovered.
Leczenie ran. Tak jest. Może poziom drugi. Random chyba najmniej ma punktów życia, tak mi się wydaje.
Avec plaisir.
Terror, Energy Blast. No, spróbujmy. Powinno zadziałać.
With pleasure.
Randoma się udało nam na szczęście wyleczyć. Fiona trafiła za 8 punktów. Korwin nie trafił niestety. Benek nie trafił. Eryk trafia za 5 punktów.
Canyanso!
No, ostatnia runda, miejmy nadzieję.
That's a relief.
To nie był strzał, to był postrzał.
And so, the hero was wounded.
Pięknie.
Oh, yes, much better. Okay.
Okej. Korwin się trochę wyleczył. Ale dalej, jak wszyscy pudłowali, tak pudłują dalej. Spróbujemy. O, oj, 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 o. Szlag by to trafił.
His body is dead, but if my theories are correct, his spirit lives on in the paradise of
Ale spróbujemy. Spróbujemy zakończyć tą walkę. I przy odrobinie szczęścia uda nam się wskrzesić Eryka.
victory. How wonderful!
Ponieważ mam chyba jakieś, nie wiem jak to się nazywa, jakiś proszek, który umożliwia wskrzeszanie członków drużyny. Tak mi się wydaje.
À votre service.
Light Heal, nie. Eryk. Więc muszę go znaleźć. To nie jest to. Magiczny nektar. Nie. Jestem pewien, że gdzieś to miałem, tylko teraz nie mogę sobie przypomnieć, gdzie to jest i jak to wyglądało. Nie, to nie jest to. To chyba też nie jest to. Flash powder. Nie. Sole do cucenia nieprzytomnych. No kurczę, gdzieś to musi być. Ech. Fairy dust. Nie, to nie jest to. Tutaj też tego nie ma. Nie, nikt nie ma tego w ekwipunku. Musi być gdzieś tutaj, w tej części. O. Za to sandały udało mi się znaleźć. Nie do końca o to mi chodziło. Flash powder. Nie, no to nie jest to. To jest też flash powder. To są również sole. Skull cap. Concussion. Nie, to też nie jest to. O, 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 to jest to. Resurrection Powder. Musimy teraz go komuś na wyposażenie dać. A, tak nie można. Dobra, chyba komuś innemu muszę to włożyć do ekwipunku. Ok, spróbujmy tak. I teraz Blaze użyje Resurrection Powder na Eryku.
À votre service. Avec Now, the sequel.
<laughs> Tak jest, sequel i Eryk został wskrzeszony. Jednak, o kurczę. Korwin jest zatruty i poza tym muszę bardzo uważać,
The hero struggled to stay awake.
co się dzieje, ponieważ liczba tych proszków jest bardzo ograniczona. Tak więc, no proszę, to miałem właśnie na myśli. Tym razem Korwin mi umarł. To chyba nie jest
He lay dying, and his friends looked for some way to save him.
mój najlepszy odcinek.
Thank you don't succeed.
Nie najlepiej mi idzie. No ale cóż, mówi się trudno. Okej, Korwin został również wskrzeszony, a drużyna już jest
Ah, I'm back for an encore.
w pełni sił. Dobrze, Korwinie. Cieszę się, że jesteś taki chętny. Zapiszemy szybko grę, myślę, tutaj. Który to jest numer? Okej. I udamy się tym razem w stronę Arniki. Mam nadzieję, że będę szedł teraz. No co jest?
I see some sort of beast.
O, o, o! Nie wiem, co to jest, ale nie mam zamiaru się z tym spotykać, napotykać.
Nothing found here.
Na to, z tym.
Nothing found.
I będziemy szli tutaj tą drogą do Arniki. Też może gdzieś w krzaczory wejdę, w busze. Tak dla bezpieczeństwa.
There was nothing to be found.
Doprawdy, Eryku? Doprawdy.
Nothing found.
Tutaj niczego też nie ma. O! Z przodu się zbliżają jacyś przeciwnicy. Tak więc wycofamy się oraz zapiszemy grę. A spotkanie z nimi nastąpi już w kolejnym odcinku.